Siema, dzisiaj wam chciałbym przedstawić moda Better World Generation. Jest ze mną mój brat Minewolf. Teraz ze mną akurat nie gada. No i <laughs> tak, mod dodaje nam różne światy, takie zgenerowane. One są po prostu zajebiste. Zobaczcie, to jest jeden z nich. Ale są o wiele lepsze, uwierzcie mi. <laughs> Znaczy chyba nie. No, pooglądajcie sobie, jak to jest przepiękne, jakie tu można survivale sobie nakręcić, filmy boskie, to jest po prostu, to jest piękne! No właśnie, dlatego może jak ogarnę do końca się z nagrywaniem, to coś nagramy z tej serii. No i link do moda będzie w opisie, mod jest na wersji Minecraft jeden cztery kropka jeden kropka cztery kropka pięć. No i zapraszam Was do pobierania tej modyfikacji. Cześć!